Witaj w kolejnym odcinku Hi Five. Oglądasz właśnie projekt Hi Five, w którym pokazuję, jak od zwykłej pięciozłotówki, którą znalazłem na ulicy jakieś dwa lata temu, niecałe dwa lata temu, zacząłem się wymieniać i nie wkładając żadnej swojej kasy, wymieniałem się za coraz to cenniejsze rzeczy, coraz to bardziej wartościowe przedmioty. Były wzloty, były upadki, było mniej upadków, więcej wzlotów, dlatego dzięki tym wzlotom mogę siedzieć teraz na, na tej bestii. E, zobaczycie całą transakcję z kupna Yamahy X J sześć, ale na razie zapraszam Was do obejrzenia transakcji ze sprzedaży motorówki, ponieważ ona trzy cztery dni czekała na moim parkingu, e, niedługo szukała swojego właściciela nowego. Zapraszam do obejrzenia transakcji ze sprzedaży, <laughs> przepraszam, motorówki. Proszę bardzo. Witam Panie Marcinie.
Witam ponownie.
Spotykamy się już drugi raz. Wczoraj nie był Pan do końca pewny. Mam nadzieję, że dzisiaj się to zmieniło. Jak, jak postanowienia, że tak powiem, jakie przemyślenia.
Generalnie rozmawiałem z narzeczoną. Łódka bardzo fajna, też jej się podoba, no ale chciałbym, żeby pan troszkę zszedł z ceny. Myślę, że dwanaście i pół to jest troszkę za dużo.
Troszkę zszedł ceny. Byłem przygotowany na drobne negocjacje. A ile Pan jest w stanie zaoferować za, za tę cacko, za tą piękną łódź z przyczepą oczywiście?
Jeśli pan zejdzie do dwunastu, biorę od ręki.
Mm. dwanaście. dwanaście tysięcy. Mm. Od ręki Pan bierze.
Od ręki.
Dzisiaj finalizujemy wszystko.
Tak. Więcej nie mogę niestety dać.
Okej.
Pasuje?
Niech będzie, niech będzie, no.
Dziękuję.
Moja strata. Dziękuję bardzo. A ja właśnie sprzedałem motorówkę za dwanaście tysięcy złotych. Yeah! Motorówka sprzedana masakrycznie szybko. Nie myślałem, że aż tak szybko znajdzie swojego nowego właściciela. No i dzięki temu mogłem szybciej kupić następną rzecz i szybciej jest odcinek, więc w przeciągu niecałych dwóch tygodni jest kolejny. Eee, mega, mega się cieszę. trzy tysiące zysku, masakra, masakra w niecały tydzień. Eee, lecąc dalej tym tropem, zapraszam Was do obejrzenia transakcji z kupna tej bestii, jak już wspomniałem. Mega, mega sprawa. <laughs> Zapraszam do oglądania. Witam serdecznie sprzedającego.
Witam.
Spotkałem się z panem Karolem pod Warszawą, żeby, mam nadzieję, sfinalizować transakcję. Piękny motocykl, ale czy mógłby pan coś jeszcze o nim opowiedzieć?
No tak jak pisałem w ogłoszeniu, jest to Yamaha X J sześć, motor sześćset, osiemdziesiąt koni mechanicznych, dwa tysiące dziewiąty rok produkcji.
Przebieg... Yy...
No to tak, motor przyjechał dwa lata temu do Polski z przebiegiem dwadzieścia tysięcy, na obecną chwilę jest to dwadzieścia cztery tysiące i ciągle rośnie, tak, bo używam tego motoru, jeżdżę nim na co dzień.
Czyli jest pan drugim właścicielem, ale w Polsce pierwszym.
Tak, drugim właścicielem ogólnie, pierwszym w Polsce.
Jasne.
Yy, rozumiem. Jeśli chodzi o jakieś ubezpieczenia, te sprawy, przeglądy, czy...
Motor rejestrowany był w marcu, więc y, śmiało można do przyszłego roku, do marca jeździć, ponieważ ubezpieczenie i przegląd y, jest aktualne, tak, do przyszłego roku.
Super, super, super. Yy, a w ogóle dlaczego pan sprzedaje ten, ten motocykl, jeśli można spytać?
No jest to mój pierwszy motor, tak, y, przesiadam się na coś większego. Już nie będę zdradzał, co to za motor, ale
Już w garażu coś stoi? <laughs> Czy...
no powiedzmy, już jest, już jest sprawa w toku, cały czas się rozglądam.
Rozumiem.
No motor jest przygotowany do sezonu, są wymienione wszystkie płyny, nasmarowany łańcuch, no wsiadać, jeździć.
Hmm, rozumiem. Okej, chyba wystarczająco już się dowiedziałem o tym motocyklu. E, Kolega Mateusz, który stoi za kamerą, też sprawdził jego zachowanie na drodze, wyraził pozytywną opinię o nim. Nie ukrywam, bardzo mi się podoba, więc wypadałoby porozmawiać o pieniążkach. Co tam, jedenaście tysięcy, tak? Pan wycenia pan, że tak powiem,
Tak, jedenaście tysięcy to jest taka moja ostateczna cena.
białą strzałę. <laughs> jedenaście. Nie ukrywam, że chciałbym troszeczkę zejść z tej ceny, no bo wiadomo, zawsze, zawsze coś się potrąca. Na początku był pan nieugięty, ale myślę, że nie no, chociaż dwieście złotych czy cokolwiek, jakby pan opuścił, coś, coś urwać trzeba na odchodne, żeby się lepiej wracało do domu z uśmiechem.
No dobra, jedenaście tysięcy, ale dorzucę ten kask i pokrowiec na motocykl.
Kask i pokrowiec.
Tak. To jest moja ostateczna oferta.
Super, świetnie. Bardzo dziękuję panu. Miło będzie się wracało na pewno. A ja właśnie taki ostatni akcent. Właśnie kupiłem Yamahę X J sześć z kaskiem i pokrowcem za jedenaście tysięcy złotych. Yeah! Ach, kiedyś mogłem tylko pomarzyć, żeby, żeby kupić takie coś, przejechać się własnym motocyklem, a grałem sobie w gry komputerowe na konsoli, czy coś, coś tego typu, coś tym podobnie, czy oglądałem fajne filmy, gdzie się ścigali na takich motocyklach, a teraz czas samemu pojeździć po mieście, więc ruszamy w trasę. Wszystko za pięć złotych, to jest niewiarygodne. Jedziemy na przejażdżkę. Odpalamy.
Mówiłem, że bestia i nie kłamałem. <laughs> Naprawdę mega, mega sprzęt. Szkoda, że nie mam uprawnień, żeby nią pośmigać, ale mam nadzieję, że zrozumiecie, no bo na wszystko nie można mieć uprawnień. Jak kupię helikopter kiedyś, mam nadzieję, że kupię helikopter. Jak kupię jakiś helikopter w projekcie, to też pewnie nie będę nim, nim sam mógł sterować, no bo nie mam uprawnień. Ale tak czy siak <laughs> fajnie nawet posiedzieć, czy po, polatać sobie na jakimś prywatnym terenie na niej. No a my zbliżamy się już w sumie do zakończenia odcinka, ale tak jak mówiłem w poprzednim, dla mnie to jest jedna z ważniejszych części tego filmu, bo oprócz tego, że chcę Wam pokazać, jak fajnie, pomalutku, małymi kroczkami wzbogacam się, kupuję coraz to lepsze rzeczy, to jeszcze chcę Was zatrzymać z tym wszystkim na dłużej. Chcę, żebyście to Wy też zobaczyli, że tak się da i żebyście zasubskrybowali ten kanał, bo jeżeli coś jest warte tego, jeżeli uważacie, że to jest warte zasubskrybowania, no to zróbcie to, nie marnujcie szansy. Tak samo zapraszam Was do oceny pod filmem, zarówno takiej, jak i takiej. Mam nadzieję, że więcej będzie takich. No i komentarz, bo bardzo lubię czytać komentarze, cały czas to podkreślam, że to jak wy piszecie, to jest takie mega, że widzę na przykład, że ktoś, e, nie wiem, zobaczył, że mam jakieś tam skarpetki dziwne, czy, czy jakieś, nie wiem, czy zobaczył, że byłem nieuczesany, czy zobaczył na przykład, że traktor, to nie, nie był, miałem traktor dwa, dwa odcinki temu, zobaczył, że traktor to nie był C trzysta trzydzieści, tylko to była C trzysta dwadzieścia osiem, jakiś model wcześniej. I rzeczywiście dzięki, dlatego o, o to chodzi. Bardzo fajnie, że komentujecie. Jak, jeśli chodzi o tą opinię, opinię o kanale, to też fajnie, jakbyście się podzielili opinią. No i oczywiście wszelkiego rodzaju social media, czyli Facebook, Snapchat, Instagram. To też jest w sumie ciekawe, ważne i to, i to. Więc w wolnej chwili zapraszam tam też. Tam się dużo więcej dzieje, no bo odcinki są raz na miesiąc, raz na dwa tygodnie, a tam jestem codziennie. Kończymy, co? <laughs> No. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że film się podobał i do zobaczenia. Czekajcie, jeszcze zejdę z tego. Jeszcze się nie wprawiłem ze schodzeniem, ale do zobaczenia w kolejnym odcinku Hi five. Cześć!